Witam serdecznie Państwa. Jesteśmy w apartamencie 93-metrowym w miejscowości Tarnowskie Góry. Tutaj mamy wejście na pierwsze piętro, bo mowa jest o apartamencie na pierwszym piętrze. Jeszcze może wrócę do tyłu. Wchodzimy wspólnym wejściem. Następnie będą zamontowane tutaj dodatkowe drzwi wejściowe na górny apartament. Także powoli po schodach wejdziemy, zobaczymy, jak wygląda tutaj to wnętrze. Proszę zobaczyć, trwają prace wykończeniowe, wycieplenia tego mieszkania. Następnie wchodzimy do pierwszej sypialni, największej znajdującej się w tym apartamencie. Również tutaj jeszcze trwają prace wykończeniowe, ale już można, że tak powiem, zobaczyć większość, jak będzie wyglądało stan deweloperski tego mieszkania. Następnie przechodzimy do kolejnej sypialni. Jest to sypialnia nieco mniejsza, ale również będzie przestronna. Jak nadmienię, że jest tutaj przewidziane ogrzewanie podłogowe, które już jest położone. W związku z powyższym nie będzie problemu z ustawnością pokoju. I proszę Państwa, kolejna sypialnia. Oczywiście, jak widać, jeszcze prace porządkowe nie zostały zakończone. Następnie przechodzimy do salonu z aneksem kuchennym, ale tutaj jeszcze zatrzymajmy się na chwileczkę. Mamy tutaj takie olbrzymie przestrzeń, którą można wykorzystać na jakieś biurko, czy jakieś małe biuro. Tym bardziej, że teraz mnóstwo osób pracuje zdalnie. W związku z tym może się ta przestrzeń przydać. Bądź na przykład zrobienia tutaj obszernej garderoby, szafy z drzwiami przesuwanymi. Następnie wejdziemy sobie do łazienki, w której jest przygotowane już miejsce pod kocioł gazowy dwufunkcyjny, wiadomo, na ogrzewanie domu, jak również podgrzewanie wody ciepłej, miejsce na ubikację, miejsce na prysznic bądź wannę oraz na umywalkę. Następnie wejdźmy sobie do właściwego salonu. Jak Państwo widzą, tutaj też trwają prace wykończeniowe. Z salonu jest wyjście na balkon. Balkon jest dosyć obszerny. Proszę zobaczyć, tutaj jest przygotowana część na salon, znaczy na część kuchenną tego salonu. A tutaj mamy przygotowane bardziej na część wypoczynkową. Jeszcze chcę Państwu pokazać może na koniec. Proszę zobaczyć, jak trwają prace właśnie wyciepleniowe i Jak to wygląda od kuchni? Proszę zobaczyć, gruba warstwa wełny mineralnej oraz folii izolacyjnej, która spowoduje, że będzie w tym mieszkaniu ciepło zimą, latem chłodno. Zresztą będą tutaj na prezentacji. Każdy z klientów podkreśla w okresie właśnie teraz, jak jest tak ciepło, że zdecydowanie jest tutaj właśnie chłodno. Także dziękuję Państwu bardzo i pozdrawiam. Lucjan Czudaj, 730 545 026. Dziękuję.